3, 2, 0, 8, Klan, jestem OrkiszPL, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy w Overwatch. Tak, gram w tą grę od jakiegoś czasu. No i dzisiaj wymyśliłem challenge. Challenge nazywa się Wieżyczka Challenge. Tak, bardzo kreatywna nazwa. Polega to na tym, że gramy Bastionem, ale możemy strzelać jedynie z jego minigana. Kiedy chodzimy, nie możemy strzelać. Jeszcze chciałbym wytłumaczyć, że w Overwatcha gram od kilku tygodni. Filmy wrzucam dopiero teraz, no bo jednak nie chciałem, abyście oglądali debila Orkisza, który nie umie grać. No, więc gram misję fabularną. Nie gram z graczami. Jeszcze gram na trybie wysokim. To ważne jest. No, więc tutaj macie rozpisany cały challenge. No, a przejdźmy już do odcinka. Dobra, jesteśmy już w grze z jakimiś randomami. Zaraz zaczniemy challenge i zobaczymy, jak mi wyjdzie. Mam tutaj taki skin do Bastiona kupiony, prezentowy, bo jest teraz rocznica Overwatch czwarta, więc sobie
Powodzenia, agenci.
Because I think I could use my bomb to kill the tanks in the end.
kupiłem, bo mi się podoba. Jakiś typ nam gada.
Sektor Zero ma w Kings Row 3 działa przeciwlotnicze.
Już wytłumaczyłem, na czym polega ten challenge.
Trzeba je unieszkodliwić, zanim będziemy mogli zrzucić ładunek.
No więc zobaczmy, jak mi pójdzie.
Wszyscy posiadacie drona pozwalającego hakować terminale obrony przeciwlotniczej.
Okej.
Planujemy dokonać zrzutu ładunku na placu przy wieży zegarowej.
Dobrze, że mamy healera i tanka.
Ale najpierw musicie zneutralizować obronę przeciwlotniczą.
Ja się cieszę. Ja będę tutaj stał przy hakowaniu, aby właśnie, bo i tak muszę stać.
Użyjcie drona, żeby zacząć hakowanie. Sektor Zero zbliża się do waszych pozycji.
Powiem im, aby szli naprzód, żeby sobie szli stąd, ja tutaj będę siedział. Dobra. No. Więc tak, ten odcinek mógłby być taki trochę pogadankowy. Chciałbym wam podziękować, bo ostatnio wyświetlenia na moim kanale wzrosły jakoś dwukrotnie. Naprawdę, bardzo wam dziękuję za to, co robicie pod filmami.
No. Chciałbym, żeby z Overwatcha wyszła jakaś seria, chociaż rozumiem, że jeśli jest czwarta rocznica, czyli właśnie gra już ma 4 lata, to się nie cieszy taką popularnością, ale ja zawsze chciałem grać w to i nagrać z tego serię.
Okay, wait. Oh, I change options now.
Więc jeśli pod tym odcinkiem będzie 5 łapek w górę, to wrzucam dalej.
Kolejny węzeł obrony przeciwlotniczej.
Znając życie pod takimi filmikami pierwszymi z serii, to wy robicie wybuchy, więc na pewno nie wbijecie. A jak na pewno na 100% nie wbijecie 10.
Sygnatura
Jakbyście wbili 10 łapek w górę, to bym wrzucał przepraszam za to, że strzeliłem. Nikogo nie trafiłem, więc można ciągle uznać. Tego nie było. I tak nikogo nie trafiłem. Więc tak. Na pewno nie dacie rady wbić 10 łapek w górę, to niby tak mało, ale wy to... Bo jakbyście tak zrobili, to musiałbym codziennie filmy wrzucać, więc nie, to niemożliwe, żebyście coś takiego zrobili.
Wow.
No właśnie, skupmy się na grze. Musimy zhakować tam terminale, teraz tutaj. Następny terminal będzie tam, w tym budynku. Fajnie, fajnie wygląda tutaj, fajnie wyglądają te efekty bitwy. I tak, następny etap to jest bronienie auta, a następny wożenie tego auta jak w zwykłych trybach w Overwatchu. Więc niby takie normalne, ale potem jeszcze są walki z bossami, co już naprawdę jest. O, coś myślę, że Play of the Game może nawet wbić. Więc tak, musimy się przebić i idzie.
Hakowanie rozpoczęte.
Gramy w ogóle na poziomie trudności wysokim, więc to nie powinno być łatwe.
Idą w waszym kierunku.
Zawsze ten początek jest łatwy, a potem walki z bossami to jest naprawdę coś już trudnego. Więc ten challenge jest dodatkowo jeszcze trudniejszy.
Ale sam się o to prosiłem. Mogłem zrobić normalne, ale ja tu chcę się pomęczyć. Nie ma tak łatwo. Oczywiście wiem, że jest team cały, który mi pomaga, ale jednak jedna osoba to jest ważna. Każda jedna osoba, bo jest nas tylko czterech.
For healing, by the way.
Tak. W Overwatcha gram od kilku tygodni. Mam już 38 level, jak mogliście się zorientować. Moim zdaniem jestem dość dobry w tą grę, ale znając życie, wszyscy jesteście 50 razy lepsi. Ale ważniejsze jest to, że się dobrze bawię przy tej grze. Tym bardziej właśnie wymyślając różne challenge. Teraz najlepiej sobie stanę tutaj, już po prostu mogę do końca nie wychodzić stąd. Chyba że dojdziemy do bossów, bo tam już nie jeżdżą. Tam już nie jeździ auto, bo się wysadza.
Zbliżają się siekacze. Trzymajcie je z dala od
Tak, siekacze to jest... One tylko mogą nam uszkodzić to auto. Właśnie strzelając takimi laserami. A reszta omników może nas pozabijać. I właśnie przegrywamy, gdy albo nam się rozwali samochód, albo gdy wszyscy zginiemy. Widzę, że tutaj bardzo ładnie współpracujemy. Tutaj Mercy mnie wzmacnia. Możecie zobaczyć, że mam taką strzałkę w górę, dzięki czemu mam o wiele mocniejsze obrażenia. I możemy coś powiedzieć?
Tu lekarz dyżurny, w czym mogę pomóc?
Tak, super. Ten Bastion ma świetne kwestie. Na pewno musieli bardzo dużo wydać na aktora głosowego. To jest sarkazm. Na aktora głosowego, żeby im to powiedział. Musieli wykupić robota. Tak, tak to działa. Jak chcesz zrobić głos robota w grze, to musisz wykupić robota jako aktora głosowego. Nie ma inaczej. Nie jest możliwe, żeby inaczej to zrobić. Gra cała huczy, ale co mnie to obchodzi? Najważniejsze, że zaraz tego wybuchacza rozwalimy. No. Daliśmy wybuchnąć wybuchaczowi.
O, mam w ogóle echo w teamie, nie zauważyłem.
I thought that was fun. Echo was copying the
Bardzo dobrze, echo jest bardzo dobry w tym trybie.
Niedługo powinien się znowu aktywować.
oh, Detonators or Demonators.
Tak, możemy sobie coś tutaj narysować.
Oh, where Echo left? Oh, it was a bad joke.
Albo możemy sobie to. Stop. O, to bardzo dobre do narysowania.
That's bad. They don't use my
Da bardzo dużo informacji ludziom na całym świecie.
Oh, it wasn't a bad joke.
Wiem, że do mnie strzelają, ale co mnie to obchodzi? Jestem bastionem, który jest bardzo silny.
Bohaterowie nigdy nie umierają.
O nie, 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 ja tutaj chcę przejść. Dziękuję. No i jest masowe ludobójstwo.
Ładunek wciąż się aktywuje. Chrońcie go!
Okej. No stan naszego ładunku nie jest za dobry. O nie, wyszła nam osoba!
We could end the game without.
Echo nam wyszła z teamu. O nie. To może być skazane na przegraną.
I don't want to, but I think it's gonna be like,
Ale uda nam się. Wierzę w to, że się uda. Nie, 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 nie.
oh no,
Ja umrę. Ja umieram. Ja aktualnie umieram. Dobrze, Mercy mnie leczy. Gdyby nie, to już bym dawno umarł.
help!
O nie, mówiłem, że jedna osoba znaczy bardzo dużo dla teamu. Już jak wyszła ta echo, to już się zaczynają problemy porządne. Już tam połowę HP zabrali.
Oh no! Oh no!
I jeszcze nam tutaj wybuchacz dojeżdża.
Ah, oh, that's very bad
Oj ja.
because we haven't got turret
Co się dzieje?
or force.
Dobra, mamy ciągle szansę.
Yeah.
Mamy ciągle szansę. To nie jest jeszcze skazane na przegraną. Ciągle możemy to wygrać. Tylko musimy dobrze grać. Mamy akurat dobrze zbalansowany team, czyli ja jako DPS. Mamy tanka i mamy healera.
Ładunek został zaatakowany!
Okay. No i super!
Ładunek zaraz zostanie zniszczony. Brońcie go na wszelką cenę!
O nie.
Oh, I don't know. I think I'm gonna lose, but I don't want to because
Za tobą! Atakują mnie!
not many health no payload.
To nie będzie łatwe. O nie, musimy tego wybuchacza załatwić. Bo jak tutaj dojedzie, to już jest po nas.
I have my
No nie.
Oh, that was weird.
Okej.
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
O nie, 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 nie.
Kasa się zgadza.
Weźmy chwileczkę. Gdzie ona jest? Ona żyje? Tak, żyje. Gdzieś se poszła. Okej, jesteśmy już blisko. Chyba się uda. Dawajcie, nie mogę przegrać. Odcinek musi się udać, dawajcie.
Uwaga! Ładunek otrzymuje obrażenia.
Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Bardzo dobrze. O nie. Dobra, super atak. Dobra.
Teraz będziesz w szczytowej formie.
Uff, udało się, ludzie, 5%.
No, 5 kills. I
Stan ładunku 5%.
have bad feeling.
O kur. To nieźle. Aż musiałem użyć mojego super ataku, bo naprawdę już. Okej.
Oh,
I zaczynamy.
it's the hardest one because it's like only three of us.
Okej, dobra. Pierwsza Orisa załatwiona. No dokładniej OR14. OR14 pierwszy załatwiony.
Za tobą!
Dobra, załatwiamy.
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Kasa się zgadza.
I have a little help us.
Dobra. Dawajcie. Dobra, dobra.
No, Orisa, why? Oh,
Okej. Okej, dawajcie. Załatwimy tą Orisę. Dokładniej OR14. O nie.
Orisa, please wake up the best. He's gonna help you more.
Ale spróbujmy jeszcze raz. Spróbujmy jeszcze raz. Tego nie było. Dobra, mamy następną rundę.
Sektor Zero ma w Kings Row 3 działa przeciwlotnicze.
Zobaczmy, jak pójdzie tutaj.
Trzeba je unieszkodliwić, zanim będziemy mogli zrzucić ładunek. Wszyscy posiadacie drona pozwalającego hakować terminale obrony przeciwlotniczej.
Ściszyłem trochę dźwięk, bo nie wiem jak u was, ale u mnie się mega darło.
Planujemy dokonać zrzutu ładunku na placu przy wieży.
Dobra, pierwszy terminal już tutaj zaraz będzie zhakowany, no i fajnie. Idziemy dalej. Jako bezbronny robocik.
Świetnie. Zaznaczam wam na mapie kolejny węzeł obrony przeciwlotniczej.
Do zabijania. <laughs> Żadny robot do zabijania, dobra.
W czym mogę pomóc?
Ech.
Regulacja konta.
Dobra, jakoś tam hakujemy. W ogóle przydałoby się więcej takich trybów, a nie kotlet odmrażają. Bo jakby ten to jest tryb stary. Nie, mogę się pomylić, ale to chyba było z archiwum. Takie misje właśnie fabularne.
Desantowiec wszedł w strefę powietrzną Londynu. Musicie natychmiast zneutralizować działa.
Coś takiego naprawdę jest fajne. Okej, dobra, już prawie 100%. Mogę już coś stąd iść.
Desantowiec zbliża się do wieży zegarowej.
Mogę się uleczyć.
Zbliża się desantowiec.
I myk.
Ktoś wzywał lekarza?
Skakujemy. Coś sobie tutaj namalujemy, na przykład akcja, to jest fajne.
Ładunek aktywny. Zaczynamy sekwencję startową. Potrzebuję kilku minut, żeby się naładował.
No i lecimy dalej. Lepiej, żeby nie wyszło. W ogóle można tak sobie opcjonalnie rozwalić drona, ale to nic nie daje.
Ładunek się aktywuje. Potrzebujemy chwili, żeby przygotować ładunek.
Ech, moim zdaniem... Wow, o nie! Moim zdaniem lepiej to zostawić na później, ale dobra.
Ładunek jest w pełni sprawny. Eskortować go do elektrowni.
Spoko, zaraz mnie uleczą i będzie dobrze. Stoję sobie tutaj, jest fajnie.
Duplikowanie osobowości zakończone.
No nie, strzela tu od boku, dobra. Dobra, jest bardzo ładnie, nawet nie muszę w nikogo strzelać, ale wolę, żeby to szybciej szło. Widzę, że tam bastion jest. Postrzelę sobie. O właśnie. O, ktoś tam umarł. Okej, dobra, ona już go wzięła.
Okej, siema, siema, ziomy, co tam u was? Pierwszy od 14. Ten bastion. Wracamy. Więc czas też na mój super atak i myk, co teraz? Co mi zrobicie? Co mi zrobicie, się pytam. No, no, dobrze jest. O, no. I ja się bardzo cieszę. Oto wieżyczka challenge, albo jakoś to lepiej nazwę, został wykonany. Naprawdę fajny. A jeśli chcecie więcej odcinków z Overwatcha, albo chcecie serię z Overwatcha całą, no to pamiętajcie, próg 5 łapek to, że wrzucam następne odcinki, a 10 łapek to regularna seria. Więc ja wbiłem level. Możemy jeszcze otworzyć na koniec skrzynkę. Dobrze, mamy tutaj skrzynkę. Ej, co jest? <laughs> Widzicie, jak nam się zbagowało? Mamy tutaj. <laughs> Ale wagi. Dobra. Zbagowana skrzynka. I tym zbagowanym akcentem skończymy ten odcinek. Ja byłem OrkiszPL i żegnam się z wami. No i cześć! Macie jeszcze tutaj moje zagranie meczu. Się okazało, że mam najlepsze.
Uwaga! Ładunek otrzymuje obrażenia!
Moim zdaniem były lepsze.